Siemanko, z tej strony Minecraft Maciek, jesteśmy dzisiaj w odcinku z Minecrafta, Minecraft nasze, na naszym świecie. W dzisiejszym odcinku nazwiemy naszą lamę nickiem jednego z widzów. Pamiętam go na pamięć, więc musiałem zapisywać, bo musiałem było coś zrobić i pamiętam. I będziemy dzisiaj dokończyć nasz domek, będziemy robić podłogę i dokończyć dach. Pada trochę deszcz, więc musimy to szybko zrobić, żeby się nie zmoczyć aż tak. Tutaj szybko stawiamy. I to jest tak. Proszę bardzo, podłoga. Sy. Podłoga. Taki on ma nick. Mam nadzieję, że się zadowolisz tym nickiem. Teraz możemy iść ścinać brzozę na nowy domek. Znaczy na dokończenie domku, bo podłoga będzie z tego i z brzozy właśnie, więc musimy poszukać brzozy. Znaczy tak na przemian i zobaczymy, jak będzie ładnie wyglądało. Trochę tej brzozy będzie trzeba pościnać, bo jeszcze na dach. W poprzednim odcinku, jeżeli ktoś nie ogląda, to proszę szybko y, oglądnąć. Kopaliśmy w kopalni i jeżeli ktoś oglądał, to wie. A jeżeli ktoś nie oglądał, to niech sobie ogląda ten odcinek. Znaleźliśmy diament. To niech teraz wyjdzie z tego odcinka i włączy tamten. Jeżeli nie oglądał, to znaleźliśmy diament. Więc mam nadzieję, że nikomu nie spolierowałem. Znaleźliśmy diaksy. Więc po prostu proszę się cofnąć, jeżeli ktoś nie oglądał. Zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i zaczynamy. Wiecie, już ścinamy drewienko na domek. Teraz tego trzeba będzie trochę pościnać. Bo jak już mówiłem, będę robił na przemian. Raz te, raz te. Więc trochę by się przydało. Mniej trochę, bo tam to jest jeszcze na dach. Z piętnaście na dach pójdzie. To jeszcze trochę dotknę tej brzozy. Jedno drzewko jeszcze. I teraz mam takie do was pytanko. Czy chcecie serię z Minecraft Zadyma? Ponieważ mnie zaprosili twórcy Minecraft Zadymy. Więc jeżeli byście chcieli taki, taki serię Minecraft Zadymę, to gadajcie, to ja nagram. Oczywiście jeżeli nie chcecie, to nie musicie, to nie, to piszcie, że nie, żeby nie nagrywać, tylko na telefonie. Jeżeli chcecie, to mogę na nagrywać coś na zadymie. Jeżeli Minecraftowej zadymie, to jest inna niż ta prawdziwa. Więc mam nadzieję, że nikomu nie zepsułem humoru tym.
Kuźwa, dwa szkieletory, dobrze na zbroję. Bez zbroi już bym padł. Na telefonie, znaczy na kompie jest ogólnie łatwiej. Jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach. I proszę twórcę o dodanie mnie na tą głupią whitelistę, bo mnie jeszcze nie dodał. A już dzisiaj miałem zobaczyć, co tam jest fajnego. Czy się opłaca nagrywać, czy się nie opłaca nagrywać na tym. Więc proszę twórcę, żeby mnie dodał. Tej whitelisty. Ja wiem, ja najlepiej to bym nie robił whitelisty i sygają, co tam. Ale nie, oni muszą mieć whitelistę, bo się boją, że ktoś im wejdzie haker. No nie. Shit, ten guard, jeszcze tego gnoja brakowało.
Dzisiaj słuchajcie, jestem razem z Zachą, Yoshim i Hadesiakiem.
Dwóch szkieletorów jest. Run, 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 run. Shit.
No,
Shit, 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 spać. No, to, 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 myślałem, że mi się uda. Cóż. To jest wojna. No, strzał, schodzę. No gdzie jesteście? O, wy szmule. Chuj, otwieram.
Dobra, ale w takim razie to co? To lecimy, nie? Dobra, chłopaki, najważniejsze to, żeby zbierać surowce z tyłu. Surowce, bo im więcej nas tutaj stoi, tym więcej surowców będziemy. Okej, dobra. Więc zbieramy wszyscy. To ja lecę na środek od razu. Fajnie, bo to jest
Minecraft.
Dobra, udało się.
Dobra, to Zacha, ja tutaj stoję sam, ja już lecę na środek, bo ja potrafię tutaj takie rzeczy.
No więc jeżeli chcecie właśnie taki odcineczek, z... jeżeli chcecie, żebym nagrywał na tej zadymie, to proszę, no właśnie, to po prostu łapka w górę, subik i komentarz, jeżeli chcecie. Fuck, zepsuło się coś. Dobra. Lama nazwana, więc można brać zakończenie domku. No, powinno to wystarczyć na wykończenie dachu. Nie mordujcie mnie za to, że nie lubicie brzozy, mnie to nie obchodzi, że wy nie lubicie brzozy, ja lubię. Ładny jest kolor brzoza. O nie, zepsułem. Czemu słyszę pająka? To jest krajpo.
Creeper.
No dwa hity.
Creeper Minecraft.
O, jestem kozakiem. Dwa hity go ściągnąłem. Won mi stamtąd. Kupi pajęczak.
Złota ja mam żelazną zbroję od razu, więc Jak ja kilof mam.
Dobra. No napiszcie w tym komentarzu, czy ten domek jest ładny.
Może pójdź do niebieskich od razu.
Według mnie jest brzydki.
Rozwalać, stary, mam rozwalać tylko rzeczy postawione przez innych graczy. A, ja myślałem, że to jest strona, dobra, nieważne. Ale ja nam kupię może coś. Myślę, że o nie, chwilę trzeba mieć e, protection i
No i pięknie kończyłem domek.
Ja,
I wyszłem z Minecrafta.
No, to jednak się pomyliłem. Dobra, ale Zacha lecisz na środek. Na grubo. Tak, tak.
Dobra, przepraszam, że wyszłem sobie, to będzie tylko dodatkowy czas.
Okej,
Dobra. Ty potwory sobie zniszczę. No, ty tam... Widzicie? Miałem trochę przed chwilę haki. O, bania nam siadła.
Widzą, że my nuby jesteśmy, to ja to ja ogarnę,
Musimy no, zbudować nową banię żela z żelaza.
Dobra, ja teraz pójdę tam na środek, bo tam
Nowa bańka.
Chyba Hadesiak my musimy ulepszać Zbrojenie.
Jak najbardziej. Dawaj, panie.
To myślę, że na piec może, żeby dać na przykład.
Pyk, bania jest.
Teraz, przez to będziemy ich szybciej tutaj uderzać i lepiej
To nie ma.
Dokładnie, a jak?
Jest. A i ogólnie jeszcze możemy zrobić sobie skrzyneczkę.
Okej, spoko, to będzie dobry pomysł. Ja kupiłem nam tutaj ulepszenie teraz naszego pieca, więc szybciej będą nam surowce dolatywały.
No taki bajzel.
Okej, więc się kupuje. Stary, ale to ja też chcę coś kupić takiego ulepszenie dla drużyny. Oj, to możesz potem to zrobić, ale nie tutaj, stary.
Mhm, mhm.
Ej, bo mapkę trzeba chyba włączyć, nie?
To i to, dobra.
No, w sumie nie
To co? Weźmiemy się za budowanie
Macie złoto?
podłogi.
Ja miałem na H włączenie.
Przecież wątpię, że nam to starczy.
Dawajcie, ja bym sobie łuk kupił taki koks.
No, po prostu najpierw wytracę wszystko na to.
Ja mam Ale ja, ja bym chciał coś też złota jeszcze, ale dobra, na razie poczekam chwilę. Dobra, pójdę na środek może to... Oj, czego? Nie! Co? Ale my jesteśmy słabi w to totalnie teraz.
Ja, ja się nie zrespię już, było idealnie przed.
Ja ich rozwalę, ja ich rozwalę teraz. Hadesiaka nie mamy już, to żeś Hadesiak pograł teraz normalnie.
Ej, no wy daliście zniszczyć łóżko, nie ja.
No to nie ja kompletnie, stary, ty byłeś obok tego łóżka.
Ty byłeś obok, To tylko ty, ty tylko tak
No. Zepsułeś tutaj, dokładnie. No ale to za słabo mi się obudowane, to macie najwyżej ja będę
Dajcie, Masz sześć sztabek złota?
Ja mam jedenaście, ale czekam na zbroję, muszę kupić, stary, bo...
Pyk.
No, ludzie, dobra, stójmy tutaj wszyscy teraz.
Pyk.
Wszyscy na chwilę.
Ja mam trzy diaksy, ej.
Pyk.
Stójmy tu wszyscy na chwilę. No to weź
Macie trzy diamenty po lewej, nie? Tam po z lewej.
Dobra.
I po prawej jeden
O nie, po prawej niebiescy atakują. No to...
A ja rozwalę niebiescy. Patrz, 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 jak, patrz, jak Szybko łuk, szybko łuk, szybko łuk.
Patrz jak rozwala. Czy on ma coś do rzucenia? Chyba nie będzie miał. Dobra, ja spróbuję, ryzykuję trochę.
Dobra.
Ej, biegnie, biegnie niebieski na was.
Okej.
Jest, jest.
Na górze, jest na górze.
Zaha, lecisz, lecisz z nim, bo to jest... O nie, nie, żółty, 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 żółty na środku idzie, idzie przez środek żółty.
Pyk.
Co to mi Jest!
Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale nie wiem, co mam mówić, jak buduję.
A oni nie wiedzą, że my łóżka już nie mamy, więc...
Więc po prostu będę budował. O nie.
Oni nie wiedzą, że my łóżka nie mamy.
To ja zepsułem.
Ale skasowałem.
Dwóch zabiłem!
Ale... Dobrze. Ja ich z łuku waliłem. O nie, ja nawet ci skresowałem, widzisz? Haha! Skresowałem ci killa, Zaha. Ja ich dwóch zwaliłem.
Na tym polega gra.
Nie, łuku ale nie z łuku, z łuku ich podwaliłem.
O fuck, creeper. Jeszcze.
Dobrze, ale damage im zrobiłem siłą. Dobra, niech ci będzie. Ja, ma, ja nam kupię w takim razie jeszcze, no nic nie można, bo nie mamy tyle diamentów w ogóle. Ale spokojnie, chłopaki, jeszcze to jest możliwe do ugrania. My mieliśmy od łuku.
Co za śmieć!
Patrzcie, my jesteśmy nawet ostatni, bo czerwoni już zostali wyeliminowani.
Co za frajer!
Uważaj! Lewa strona! Lewa strona! Co ty robisz, stary? To tak, dobra, pięknie.
A! Dobrze!
Pięknie, pięknie.
Znaczy wy uważajcie, nie? Bo wy się nie zrespicie już.
No ja już nie zginąłem,
Nie! Ale my gramy bardzo safe.
Ale czemu mamy się respić? Przecież my nie zginiemy ani razu, ja nie mam żadnej śmierci na przykład.
A to rozumiem, rozumiem.
To, że ty zginąłeś jakoś? Nie, proszę. No widzisz właśnie, więc co my mamy w ogóle dedać tutaj, jak my nie potrzebujemy dedać? Wyjazd! Ej, zrzucił!
Nie skomentuję tego. Dobra, udało się to jakoś naprawić. Nie klaszcz. Zakupi frajer.
Dobra, mamy domek zbudowany. Piękny. W połowie wysadzony przez creepera. Dobra, ale jest. Na szczęście udało się nam prawie, praktycznie bez szkód. To teraz piszcie się, jest ładno. To mi się nie chciało po prostu zrobić tego.
Chłopa! Serio? Tak! Dobrze, dobrze lecisz. A! Kolejnego rzuciłem! Yoshi Mario zabija faktycznie LOL! Dwóch ludzi.
Yoshi jest jednak koksem.
Dobra! Jestem koksem, bo ja z łuku nawalam!
Widzicie, no my tutaj...
Dobra, słuchajcie, nam kupiłem lepsze ulepszenie, mamy ulepszenie zbroi i kupię nam także, a szkoda, że my pułapki nie mieliśmy, to moja wina, że nie mieliśmy pułapki, bo ja, ja się zajmowałem ulepszeniami, przepraszam. Dobra, w takim razie co jeszcze? Musimy, ja bym poszedł gdzieś na środek, ale tam już jestem.
Ej, łuk wyrzuciłem jeden, łuk tu wyrzuciłem jeden, proszę bardzo dwa.
Ej, po prawej stronie macie bardzo dużo diamentów.
Zostaw przez cztery albo pięć.
Bo to bez sensu jest chodzić, no to jest
Dobra. Wydaje mi się, że będzie na tyle w tym odcineczku.
Dobra, to ja sobie lecę i sobie kupię strzały w takim razie.
Przepraszam was za pół odcinka, nic nie gadałem, ale no, wkurwił mi Creeper.
Chcemy cokolwiek tutaj osiągnąć.
Nie wiem co gadać, jak buduję. Sam pyk, pyk, pyk gadać.
A tu masz strzały?
Dobra.
Dobra, to ja...
I jeszcze wam mogę pokazać.
O nie, oni tutaj ciągle ten.
Jak ten kluczyk tu wlazł.
Dobra, ja sobie wyjazd! Strzały, żeby strzelać do nich. Strzelajmy, strzelajmy. Trafiłem! Dostał! Nie trafiłem go!
No, przepraszam, koniku.
Też! Ej, ale fejkuję.
Przepraszam, Igor.
Trafiłem. Mam dwa emeraldy od niego, gościu mi dwa emeraldy dał.
Igoreti. Czekaj, przeczytam, jak to się nazywał.
Dobra, ja mam cztery emeraldy.
Potrzebujemy więcej diaksów.
Igoretti.
Uważaj już, żeby nie spać, bo oni tak będą...
Igoretti.
Tak będą teraz strzelać. Wyjazd!
I koreki.
Wyjazd! Kolejny typo tam.
Szymek, po prawej jest dużo diamentów.
Tak? Ale ja się właśnie boję tam iść.
Tak, tak.
Już idź, idź, już idź po nie i spokojnie je odbierz. Ale wróć tutaj szczęśliwie.
Hmm. Dobra, to my zakończamy tym miłym akcentem.
Wracaj już, ja ci pilnuję, ja ci pilnuję.
Po prostu zakończamy tym miłym akcentem kilo, się, diamentowego kilofa w ręce, trzema diaksami i pięknym akcentem wschodu.
Normalnie. Diamentów aż? Bo jak Gadasz, dobra, to w takim razie ja bym kupił nam, żebyśmy nie będziemy tego ulepszenie tego pieca, żeby nam robił, to my się będziemy tutaj uzbrajać.
Wschodu słońca, tam jest wschód. Czy mi się wydaje, że tam jest wschód? Wydaje mi się. Czemu tak patrzę, to nie ma wschodu, jak tak patrzę, to jest wschód.
W naszej tej, naszej O, ja mam teraz
Hmm. Dobra, tak zakończymy.
No wiem, bo to jest teraz O P, więc kup sobie stary, czekaj, masz tutaj to jeszcze, ja ci rzuciłem tyle i powinien, kup sobie
Miłym akcentem kończymy nasz odcinek. Nara.